Cześć, <clears throat> dzień dobry, z tej strony Agnieszka, witam serdecznie po dłuższej nieobecności. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o słowach, ale nie o tych, które rzucamy w świat, tylko o tych, które mówimy do siebie. Tych cichych, tych, które nie mają dźwięku, ale niosą potężną, potężną wibrację. Tych, które nie są wypowiadane na głos, ale mają moc stwarzania albo niszczenia całych światów, naszych wewnętrznych światów. I wiem, że może sobie myślisz teraz, to są tylko myśli, tylko słowa, to jest tylko taka moja wewnętrzna gadka, to są takie żarty. Nie, prawda jest taka, że to, co do siebie mówisz, zapisuje się w twoim ciele, w komórkach, w oddechu, w postawie ciała, w twoich decyzjach, w twoich energiach, w twoich marzeniach i w tym, co się w twoim życiu pojawia. Bo myśli i słowa to nie są tylko myśli i słowa. To są fale. To są częstotliwości. To są wibracje, które albo cię podnoszą, albo cię rozszarpują od środka. Naprawdę. I dziś chcę cię zaprosić do jednej bardzo głębokiej refleksji, czego nigdy więcej nie powiesz do siebie. To jest pytanie. Czego nigdy więcej nie powiesz do siebie. Bo wiesz, nie chodzi tylko o to, że coś sobie myślisz. Chodzi o to, że ty w to wierzysz. Że wierzysz, że jesteś nie dość, że coś z tobą jest nie tak. Że musisz zasłużyć, udowodnić, być idealny, idealna. I tymi myślami, tym wewnętrznym takim biciem siebie odcinasz się od obfitości. Obfitość ma różne oblicza. Miłość, jedzonko, przyjaźń, czas. Wszystko to jest obfitość. Czyli odcinasz się od tej obfitości, od miłości, od uzdrowienia. I nie ma żadnej magii, żadnych afirmacji i żadnej medytacji, która działa, jeżeli pod spodem wciąż siedzisz w tej narracji, że jestem głupi, głupia, znowu mi nie wyszło, nie nadaje się, powinnam być lepsza, powinnam być bardziej, powinnam być dalej, powinnam więcej. To jest taki szept, który sączy się codziennie do twojego systemu, jak trucizna, w której nawet nie zauważasz, bo jest podana w bardzo znajomej szklance. A potem sobie mówisz, czemu moje życie się nie zmienia?
Bo to, co wysyłasz do wszechświata, to nie są tylko słowa. To są twoje częstotliwości, twoje intencje i twoja wewnętrzna prawda. Dlatego dziś chcę zaprosić cię do aktu rewolucji. Nie mów już do siebie w ten sposób. Zamień nie dam rady na jeszcze się uczę. No jestem beznadziejna na szukam nowego rozwiązania, nowej drogi. Na zawaliłam, na zobaczyłam po prostu, co już nie działa. I to nie chodzi o to, żeby zaklejać rzeczywistość takim lukrem. Tylko o to, żeby w końcu zacząć mówić do siebie z miłością. Tak, jakbyś mówiła do dziecka, do siostry, do przyjaciółki, którą naprawdę, naprawdę kochasz. Bo każde twoje słowo ma moc stwarzania rzeczywistości. Każde jedno słowo. Jesteś kreatorem. I to, co mówisz, to jest zaproszenie. Albo do życia, albo dla życia, albo dla bólu. Więc dziś zostawiam cię z tym zapytaniem. Co chcesz dziś zaprosić do swojego świata? I co musisz przestać do siebie mówić, żeby to zaproszenie miało sens? Nie jesteś zły, zła. Nie jesteś popsuta. Nie jesteś za mało. Jesteś w procesie. Jesteś światłem pięknym i masz prawo mówić do siebie tylko z miłością. Jam jest i ty też jesteś. Do usłyszenia. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.